W Anglii zimno się zrobiło w końcu. To pierwszy raz dzisiaj przed chwilą piecyk swój odpaliłem na przepalony olej. Zapasy gdzieś na pół zimy są. Także wentylator podłączony z potencjometrem, żeby regulować siłę wiatru, bym powiedział. Także piecyk odpalony, może z 5 minut temu. Rurka poszła do dachu tam. I otwieramy, patrzcie, przy takim małym strumyczku, jak jest tutaj, który reguluje. Tutaj wchodzi około 2 litrów oleju i mi to starcza na jakieś 2 godziny. Także tu powolutku sobie leci. Wpada do tej rurki, gdzie powietrze z wentylatora wpycha to do środka pieca. W środku z pieca wygląda to tak. Jest tam tarcza nawiercona, stara. Powietrze pomaga spalić wszystko, także nie ma dużo dymu. Także wygląda fajnie. Zamykamy i przestaje się dymić. Także to idzie wszystko do góry tam. A komin jest tam, jak widzicie. I praktycznie żadnego dymku nie widać. Coś tam wychodzi, ale praktycznie nic. Także dzięki temu powietrzowi, co jest stłoczane, ten olej jest wypalany bardzo dobrze. Także żadnego dymu nie ma. Zimno, sami widzicie. Patrzcie, się teraz fajnie rozpaliło. O, trochę zmniejszę olej, bo kurde za dużo, co? <laughs> Zaraz mi to się poprzypala. Robi dużą różnicę robi na magazynie. Nawet przy otwartych drzwiach, jak jest minus 5 na zewnątrz, to w środku jest naprawdę, można wytrzymać. A jak się drzwi zamknie, to jest naprawdę 10 stopni, 10 stopni, także nie ma co narzekać. Magazyn jest całkiem, całkiem duży, bez ogrzewania u góry, także to ciepło praktycznie szybko ucieka. I naprawdę z tym ogrzewaniem praca w środku jest naprawdę przyjemna. Także, tak jak mówię, szybko to nie leci i tak muszę zmniejszyć, żeby to tak dużego ognia nie było, a mówię, dymu nie ma, nie widać. Piszcie, czy w Polsce ktoś to używa, czy nie. Pozdrawiam.